Hejka, hej, mamy sobotę, a więc Multi Multi. Tylko tyle, że w tym tygodniu nie było żadnych promocyjnych skreśleń, więc postanowiłam wcześniej już kupić zakłady właśnie Multi Multi, żeby było na więcej losowań, więc mamy na 3 losowania. Akurat w sobotę zdążę nagrać, więc na dzisiaj będziecie mieć zakłady Multi Multi. A tak dokładnie 8 zakładów na 3 losowania właśnie. Stawka podstawowa bez plusa, no i na własne liczby. Tam w blankiecikach sobie skreślałam. Mam nadzieję, że właśnie skutecznie skreśliłam, ale to się właśnie za chwilę dowiemy. Będę Wam wklejać tabelki, bo będą 3 tabelki, no bo 3 losowania. Łączny wkład 60 zł. No i żeby cokolwiek było, to muszą być co najmniej 3 liczby trafione. Jeszcze tylko Wam powiem, że zaczynamy losowanie od 2 stycznia o godzinie 22, a później będzie 3 styczeń, godzina 14 i 3 styczeń, godzina 22. Ale tabelki będą, więc już sprawdzamy. Kibicujcie, no i zobaczymy. Nie powiedziałam, że właśnie na 5 skreśleń, ale to widać przecież. No to dobrze. Leci pierwsza tabelka i sprawdzajmy. Więc tak, ósemkę mamy. Jest to liczba plus, ale moje zdanie o liczbie plus znacie, więc mamy jedną. Dziewiątki nie ma, piętnastki nie ma, 55 mamy dwie liczby, 67, no niestety nie ma. Zabrakło jednej, szkoda. Lecimy dalej. Czwórki nie ma, 7 nie ma, jedenastki nie ma, 24 nie ma i 67, no właśnie nie ma. Więc tutaj nie udało się ponownie. Kolejny zakład. Jedynki nie ma, 25 nie ma, 26 też się nie pojawia, 27 nie pojawia się. Ostatnia liczba 43, niestety nie. Więc już patrzymy czwarty zakład. 13 mamy, no to mamy jedną liczbę. 29 nie ma, 30 nie ma, 47 niestety nie ma. No i ostatnia liczba 50 nie trafia się, więc tutaj niestety wszystkie cztery zakłady przegrane. Sprawdzajmy sobie kolejne zakłady. Ostatnie cztery na to losowanie.
No i ponownie. Trójki nie ma, 7 nie ma, 71 nie ma, 72 mamy, 77 nie ma. Tylko jedna liczba. Patrzymy więc dalej. Szóstki nie ma, 19 nie ma, mamy 21, ale już 30 nie ma, więc nie ma szans. No i było 55. Znowu jedna liczba. Patrzymy kolejny zakład. Dziesiątki nie ma, 12 nie ma, czternastki nie ma, 20 nie ma, 80 nie ma. Więc uwaga, ostatnia szansa w tym losowaniu. Szesnastka nie pojawia się, 17 też nie. Mamy 18, mamy 21, ale niestety 43 nie było. No to kompletnie nic w tym losowaniu. Przejdziemy do następnego. Pozostaniemy przy tych zakładach, przy tym kuponie. No i kolejne losowanie, więc już macie kolejną tabelkę. I tak, trójkę już mamy, dobrze, 7 niestety nie ma, 71 nie ma, 72 jest, 77 nie ma. Było blisko, ale niestety nie udało się. Kolejny zakład, szóstki nie ma, 19 nie ma, 21 nie ma, 30 mamy, no i 55 tutaj nie ma, jedna liczba tylko. Kolejny zakład, dziesiątkę mamy, 12 nie ma, 14 nie ma, 20 niestety nie ma, no i 80 nie ma. I ostatni zakład na tym kuponie, 16 nie ma, mamy 17, jedna liczba, 18 nie ma, 21 nie ma, 43 mamy. No to były dwie liczby. Znowu jednej zabrakło, więc musimy sprawdzić kolejny tutaj kupon, kolejne zakłady na to samo losowanie i zostanie nam jeszcze jedno losowanie i się dowiemy, czy coś z tego będzie. No to tak, ósemki nie ma, ale mamy dziewiątkę, piętnastkę mamy, mamy dwie, 55 niestety nie ma, 67, no szkoda, znowu dwie liczby. Kolejny zakład, czwórki nie ma, 7 nie ma, 11 też nie ma, 24 mamy, no i 67 właśnie nie było, jedna liczba. Kolejny zakład, jedynki nie ma, 25 nie ma, 26 się pojawia, 27 natomiast już niestety nie, 43 mamy.
Dosłownie znowu jedna liczba. No tego minimum oczywiście, tak? Bo walczymy o 700, no to musiałoby być 5 na 5. Ale dobre i to minimum. Ale już patrzmy, ostatni zakład. No i trzynastkę już mamy. 29 niestety nie, ale mamy 30. 47 niestety nie ma. No i ostatnia liczba, 50, nie pojawia się no znowu jednej liczby. No dobrze, trudno, co zrobimy? Nic nie zrobimy. Ostatnie losowanie. Ostatnie losowanie. Sprawdzamy 8 zakładów na ostatnie losowanie. Tabelka już jest. I sprawdzajmy, kochani, tutaj sobie. Trójki nie ma, siódemki też nie, 71 oj nie ma, 72 nie ma, no i 77 nie ma. Kolejny zakład, szóstki nie ma, dziewiętnastki nie ma, 21 mamy, 30 nie ma, no i 55 nie ma. Jedna liczba, lecimy dalej. Dziesiątki nie ma, dwunastki nie ma, 14 nie ma, 20 nie ma, 80 niestety. A jest, 80 jest, ale to i tak nic nie daje, no. Mimo wszystko, że jest, to nic to nie da. Ostatni zakład na tym kuponie. 16 nie widzę, żeby było, ale mamy 17, 18 nie ma, mamy 21, więc dwie liczby, no i 43 niestety nie ma. Więc tutaj już na pewno pusto. Ostatnia nadzieja w tym kuponie. I tu mamy tak, zaczynamy od ósemki, ale w losowaniu nie ma ósemki, za to mamy dziewiątkę w losowaniu i mamy piętnastkę, więc mamy dwie liczby, 55 nie ma, 67 no niestety też nie ma. Dobrze, kolejny zakład, czwórki nie ma, siódemki nie ma, jedenastki jest jedenastka, o, mamy 24, no i 67 niestety nie ma. Szkoda, że dałam taką liczbę, no ale kto to wiedział. No dobrze, ostatnie dwa zakłady, kochani. Jedynki nie ma, 25 nie ma, 26 się pojawia, 27 też, a 43 niestety nie. Dwie liczby. Uwaga, ostatni zakład i się okaże, czy będę na totalnym minusie, oby nie, no bo jednak wkład duży. 13 nie ma, 29 nie ma, 30 nie ma, no to już wiemy, że koniec, 47 nie ma i ostatniej liczby też nie ma. Ej, kochani, totalna klapa. Nie ma nawet podsumowania, ponieważ no niestety nie ma, tak?
Nic nie wpadło, więc całkowity minus. No szkoda. Dużo było przypadków, kiedy byłam blisko chociaż tego minimum. Za minimum, czyli 3 liczby na 5, płacą 4 zł. Chociaż takie, wiecie, 4 trafienia po czwórce, już bym miała 16, chociaż no też mało, ale lepsze niż tak jak mamy teraz. Ale nic się nie zrobi. Mam tylko nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce, o komentarzu, no i zostawieniu subika, jeżeli jeszcze ktoś nie subskrybuje, więc z góry dziękuję, a stałym widzom dziękuję za obecność. Jeszcze tylko powiem odnośnie coś tego plusa, no bo dużo komentarzy zawsze dostaję o tym plusie i nie mogę nikomu przetłumaczyć. No bo tak, za obcy plus musiałabym z pewnością więcej zapłacić, więc kochani, dobrze, trafiła się liczba plus, chyba 14 czy tam 12, nie wiem. Strzelamy, że 14 zł miałabym za liczbę plus. Miałam chyba takie 3 przypadki. No to kochani, dobrze, może bym coś miała, ale bym więcej wydała, więc mija to się troszkę z celem. Ja wolę więcej kupić zakładów niż mieć tą opcję plus. Ale to by było tylko dla tych osób, które mi tam wiecznie muszą pisać o tym, że plus jest jakimś mega skutecznym, tutaj mega skuteczną metodą. Ja tak nie uważam, więc robię po swojemu. No i to by było na tyle. Tyle tylko chciałam powiedzieć, że po prostu gram tak, jak mi pasuje. No bo ja też nie mogę przewidzieć, kiedy ten plus wpadnie, kiedy nie wpadnie. A tak jak mówię, wolę więcej mieć zakładów niż mieć opcję plus i przez to mieć mniej zakładów. Tak u mnie jest i proszę zrozumieć. Więc tak, kochani, życzę Wam miłego weekendu. No i dziękuję za oglądanie. Pa!